Jesteśmy na festiwalu Rap Stacja w Sławie. Przywieźliśmy tutaj prawie kompletne rozwiązania JBL-a. Zabraliśmy ze sobą system A12, A6, V20, G28, B15, F12 i M22. Tak szerokie spektrum rozwiązań, które dostarczył nam producent, pozwoliło nam w pełny sposób wykorzystać ofertę producenta. A jak to wygląda, zobaczcie sami. Rozwiązania firmy JBL towarzyszą nam od prawie 10 lat.
Kończymy właśnie montaż 146 modułów systemu VTX. JBL VTX wisi tu nie bez powodu. Jest to system idealnie stworzony do rapu. Znajduje się w większości riderów amerykańskich i zachodnich wykonawców właśnie hip-hopowych, więc nic dziwnego, że wisi na prawdopodobnie największym hip-hopowym festiwalu w Polsce. Profesjonalizm i precyzja to klucz do sukcesu. Zanim wyjedziemy na festiwal, każdy element sprzętu przechodzi szczegółową kontrolę. Praca z systemami JBL VTX to czysta przyjemność. Każdy koncert to dowód na to, że inwestycja w ten sprzęt to strzał w dziesiątkę. Rozwiązania te na pewno zapewnią komfort nie tylko słuchającym przed sceną, ale i tym na scenie. Będzie grubo.
Cześć. Jesteście po to, żeby zapewnić komfort słuchaczom. Mamy plac 200 metrów na 100 metrów, no i trzeba to pokryć dźwiękiem. Podobno jest zacny, więc sprawdzimy to.